Kochany bliźniaku, witam Cię w październikowych numeroskopach. Żeby nie tracić dzisiaj czasu na wstęp, powiem go na tasowaniu kart, które właśnie widzicie. Jeśli już się znamy, to zapraszam do przewinięcia na czytanie. Czasówkę widać na ekranie. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, szybko przedstawię karty i rozkłady. Używam talii mojego projektu, która składa się z trzech części. Talii binarnej, czyli zero-jedynkowej, z której powstaje pierwszy rozkład, jaki daje nam główną wibrację miesiąca. Otrzymaną liczbę przetłumaczono na system dziesiętny. Na koniec czytamy z książki o liczbach anielskich Doreen Virtue. Następny rozkład jest stawiany z kart symbolicznych i numerologicznych z komentarzem na samym końcu kart anielskich. Nie wyciągam sama kart, wychodzą z talii same podczas tasowania. Czasami <laughs> zajmuje to dużo czasu, jednak jeśli jest tak, że nie chcą rozmawiać, to daję im spokój i sięgam po bardziej rozmowną talię. Na koniec proszę weźcie pod uwagę, iż nie każdy przekaz trafi do Was. Nie wszystko będzie rezonować w stu procentach, gdyż nie jest to czytanie indywidualne. Zawsze używajcie zarówno własnej intuicji, jak i rozwagi przy podchodzeniu do jakiegokolwiek rozkładu, także tych moich, gdyż tylko Wy ponosicie konsekwencje działań lub zaniechań, jakie podejmujecie w swoim. Witam, drogie bliźnięta. Tym razem już się witam bezpośrednio na rozkładzie, nie na nagraniu. No co, przechodzimy od razu do rzeczy. Z pierwszego rozkładu wyszło nam osiemset osiemnaście, to jest ósemką, czyli październik będzie dla Was miesiącem, gdzie będziecie się skupiać na sprawach materialnych. Jednak pamiętajmy, że sprawy materialne to nie tylko, to nie tylko pieniądze, to są wszelkie stany posiadania, coś, co um, posiada wartość materialną. I e, w zarysie tutaj, w sytuacji, e, co mi się prezentuje? Mam wrażenie, że biorąc pod uwagę, iż główną ósemką, jest główną wibracją z ósemka, jest to, iż czynicie e, dosyć takie ostre działania, e, które mają na celu wasze usamodzielnienie się finansowe.
Mm, jakby odcinacie się od, od jakiegoś związku finansowego. Chcecie być finansowi. E, powiedziałabym, że u, u części z Was, jeśli nie większości, chodzi to o takie odcięcie się finansowe od rodziny w pewnym sensie. Usamodzielnienie i to jest takie rozpoczęcie w sumie nowego etapu w życiu w, te, w tej mierze, nowego przedsięwzięcia, ale to jest taki, tu mamy jedynkę w ogóle w talii, która bardzo, jest bardzo czystą, bardzo czystą e, wibracją podejmowania działań i nowego etapu w życiu. Jednak e, to, co możecie robić, e, powiem szczerze, rysują mi się znowu tutaj dwa scenariusze. Dla niektórych z Was jest bardzo możliwe, iż Wasz mentor w pewnym sensie, kogoś, kto, kogo bardzo szanujecie na poziomie duchowym, intelektualnym, pcha Was w kierunku, w który niedokładnie chcecie pójść. Jesteście popychani wręcz do zmiany, do zmiany wasze, waszego planu w pewnym sensie. Gdyż tutaj mamy piątkę. Piątkę, która wychodzi z stosunków materialnych w rodzinie. Więc mam wrażenie, że dla niektórych z Was, mimo iż Wy czynicie tutaj działania, by się usamodzielnić i odciąć finansowo, mimo wszystko ktoś Was w tym wszystkim jakby chce zbić na inny kierunek. Dla pozostałej grupy z Was może być tak, iż to Wy bardzo mocno naciskacie, wręcz w chamski sposób, na jakąś relację rodzinną, by ją zmienić i zupełnie usamodzielnić się. Jaki tego wszystkiego mamy wynik? Znaczy może wynik to jest trochę złe, złe słowo. Tutaj chodzi o, o najbardziej prawdopodobny, <laughs> najbardziej prawdopodobną e, kierunek, w jakim zmierzacie poprzez tę akcję. Gdyż wiadomo, czasami niektórzy z nas są motorami działań, a niektórzy z nas tylko reagują. Więc tutaj musicie się tak zastanowić i zobaczyć w tych działaniach, czy mimo, że wy podejmujecie działania ku usamodzielnieniu się, czy to wy naprawdę działacie, czy tylko reagujecie na opory, jakie, na takie te ściany, które są przed wami.
Jaki tego wszystkiego jest wynik? Wychodzi mi bardzo ostre hmm, stosunki, być może nawet awantury w rodzinie. Bardzo takie napięte relacje, w których jesteście cały czas tak pomiędzy młotem a kowadłem tego, co, co rodzina chce, a tego, co wy chcecie. I mam wrażenie, że tutaj cały czas kierujecie się swoją, swoją intuicją i, i walczycie o swoje w pewnym sensie. Tylko że problem jest w tym, iż im bardziej walczycie, tym bardziej stawiacie i siebie, i swoich bliskich na, na ostrzu noża, ponieważ ja mam wrażenie, że wy się usamodzielniacie finansowo, że walczycie o coś takiego, ale nie do końca ta strona, od której się usamodzielniacie, jest na to gotowa. I jesteście stawiani w takiej, znaczy i wy jesteście stawiani i wy stawiacie swoich, tą drugą stronę cały czas w, w konflikcie. Czy jest cały czas konflikt, cały czas walka, cały czas takie na, na noże się bierzecie z kimś. I um, mam wrażenie, że na sam koniec dojdziecie do wniosku, iż y, jakikolwiek plan będziecie podejmować, to będziecie musieli go nie robić tak um, w otwarciu, jak teraz to jest. Bo ja mam wrażenie, że teraz robicie wszystko otwarcie i mówicie o tym, co chcecie, i mówicie o tym, co robicie, i nie, nie, nie ma prze-, nie, nie jest to sekretem przed nikim. Natomiast mam wrażenie, iż doprowadzi to do takich, e, e, do takich konfliktów z osobami w waszej rodzinie lub bliskimi emocjonalnie. Romantyczne związki to są też. E, I tak jakby wręcz możecie być w pozycji, gdzie będziecie prawie, że prawie spalicie mosty ze sobą, że te, te działania takie bardzo popychające kogoś w takim kierunku, do którego on nie chce iść. Z jednej strony to wy może być, to już powtarzam, z jednej strony wy możecie być popychani, nie tam, gdzie chcecie iść, z drugiej strony wy możecie popychać tą drugą stronę, by się usamodzielnić w kierunku, w którym ta osoba, czy te, te osoby nie do końca są jeszcze gotowe, by iść. Tutaj jest tak, taki konflikt, który wręcz może prowadzić do spalenia mostów ze sobą.
Ale i, i do zakończenia jakby całej relacji, może, może nie relacji, ale zakończenia um, stosunków, jakie teraz macie. Że to e, poprzez wasze działania teraz e, związane z, z tą sytu- z, z materią, z, z tym, jak chcecie się prezentować na planie materialnym, jak się chcecie usamodzielniać, e, to doprowadzi do takiej deterioracji związków, z którymi teraz obecnie jesteście związani finansowo. I mam wrażenie, iż y, może to wręcz prowadzić do, do jakby zakończenia y, relacji, a przynajmniej bliskości relacji z kimś, kogo dotychczas uważacie za mentora, za, za kogoś, na kim zawsze możecie się oprzeć. I w takim długim, e, znaczy dłuższym, długim, takim ogólnym rozrachunku mam wrażenie, iż cokolwiek e, będziecie chcieli przedsięwziąć, to na przyszłość, już nauczeniu tutaj lekcją, e, będziecie to robić wszystko po cichu, e, w sekrecie, za czyimiś plecami, e, bardziej ze strachu, żeby kogoś nie urazić, niż żeby, i żeby nie doprowadzać do ponownego konfliktu, niż z jakiejś takiej złośliwości czystej. Po prostu um, nauczycie się, że nie zawsze robienie i mówienie wszystkiego wprost i ogłaszanie tego jest z korzyścią dla wszystkich stron, ponieważ nie zawsze wasze cele są zgodne z celami waszych partnerów czy waszej rodziny. Dobrze. Sprawdźmy teraz, jaki komentarz mają a, karty anielskie do tego. Okej, dobra, czy jakaś jedna wypadła i ją bierzemy. Uzdrawianie. Uzdrawianie. Tych kart, jak już zawsze wspominam, tych nie tłumaczę, ponieważ one mają dosyć e, jednoznaczny przekaz, przekaz, jednoznaczny przekaz. Pamiętajmy, że uzdrawianie jest nie tylko ciała, jest także duszy i relacji. Dobrze. Tutaj z kart, które są moje ulubione, ale niestety są po angielsku i je na żywo tłumaczę, a czasami mnie tak zatnie tłumaczenie, że mówię na okrętkę. Dobrze, mamy Asa Gabriela, czyli Asa Buław i dwójkę mieczy, czyli dwójkę Michała. Zacznijmy od Asa Gabriela. Dar pasji, okazja i inspiracja. Szansa, by zrobić coś e, wspaniałego. E, poczucie Cudowności, wspaniałości. Tego bym tu umieściła. I teraz mamy dwójkę mieczy. Wszystko będzie lepiej, jeżeli w końcu podejmiesz decyzję. Przeanalizowanie, czyli za duże analizowanie problemu, znajdź kompromis. Dobrze. I teraz na sam koniec, jeszcze tylko przejdźmy na sam koniec, w którym wychodzi nam, iż cała sytuacja, która jest, e, która zajmuje Was e, materialnie w październiku, tak naprawdę związana jest z Waszą rodziną i tym, jak Wy siebie w tej rodzinie postrzegacie. I na pewno e, widzę wstrząśnie, wstrząśnie e, Waszymi e, podstawami w pewnym sensie. Mam wrażenie, że tutaj nastąpią wielkie zmiany w rodzinie i w, w tym fundamentem, jakim ona tworzy dla Was. Jak mówię, nie tylko rodzina, są to też związki uczuciowe, więc wszystko zależy, jak, jak to się u Was prezentuje. Na sam koniec moje ulubione anielskie liczby. I sprawdzamy osiemset osiemnaście. osiemset osiemnaście. Twoje pozytywne afirmacje odnośnie Twojej pracy zawodowej oraz finansów działają, więc trzymaj tak dalej. Dobrze, i to jest wszystko dla bliźniąt na październik. Sama się dziwię, że tak szybko wyszło, ale Wasz przekaz jest bardzo jednoznaczny, przynajmniej dla mnie. Na zakończenie, <laughs> jeżeli ktoś mnie jeszcze słucha, to znaczy, że odnalazł się. Jeżeli nie do końca, proszę sprawdźcie zawsze swój ascendent, który mówi zawsze o materialnej stronie na, naszych działań w tym świecie. Już takim zupełnym słowem zakończenia powiem, iż będą jeszcze wibracje numerologiczne, takie rozkłady. Będą miłoskopy też, ale tylko dla e, wibracji numerologicznych jesienne w tym miesiącu. I mm, będą bonusy na początku października, jak zwykle. I już na sam koniec zapraszam wszystkich na mój Instagram, który nazywa się Numeroskopy. A dopiero go rozpoczynam, więc nie jest tam za dużo, ale jeżeli jesteście zainteresowani tutaj samymi kartami albo mną, takimi wręcz pierdami na mój temat, to zapraszam, bo na pewno będą tam zdjęcia i będą tam różne rzeczy. <laughs> Więc pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy.